屏風が裏のあの子は笑う。絹みたいにきれいに笑う。
Cześć Wam, chciałbym Wam opowiedzieć o wycieczce z zeszłego tygodnia, na którą pojechałem ze swoim kolegą z Ibaraki, Ibukim. Wyszło to wszystko dosyć, dosyć, dosyć spontanicznie, ponieważ zadzwonił do mnie dzień przed i zapytał się, czy jedziemy jutro do Yokohamy. Ja powiedziałem, no w sumie nie mam nic do roboty, no to jedźmy. W ogóle dla tych, którzy nie wiedzą, to od 23 listopada jestem w Japonii na wizie Zwiedzaj i Pracuj i w zasadzie to pracować tutaj jeszcze nie pracowałem, zwiedzić też jeszcze dużo nie zwiedziłem, natomiast mam jeszcze trochę czasu, ponieważ będę tutaj do 22 sierpnia. Byłem do tej pory w Tokio i w prefekturze Ibaraki, no i w Naricie. Jeśli chodzi o plan wycieczki, to z racji tego, że to wszystko było takie spontaniczne, to nie ustaliliśmy tak dokładnie szczegółów wcześniej. Wszystko wyszło dosyć w praniu. Generalnie pierwszego dnia w większości poświęciliśmy Yokohamie, a dokładniej Chinatown. Byliśmy też w dzielnicy Mirai 21, Mirai Nijuichi. Bardzo polecam Chinatown nocą, więc jeżeli ktoś ma możliwość zostać w Yokohamie do zmroku, bardzo polecam i zachęcam, ponieważ bardzo ładnie to wszystko wygląda. Te ozdoby, budynki, światła robią duże wrażenie, jak to wszystko świeci w nocy. Podczas pobytu w Chinatown zjedliśmy kilka chińskich dań, między innymi dania shisen, które są bardzo ostre, o czym się niestety przekonałem na własnej skórze. Więc ostrzegam, jeżeli ktoś zaproponuje Wam jedzenie shisen i nie lubicie ostrych potraw, to radzę odmówić, ponieważ naprawdę jest to bardzo ostre. Ja się popłakałem przy tym, mój kolega się spocił, więc <laughs> dania są naprawdę bardzo ostre. Ostrzegam. W Yokohamie zatrzymaliśmy się w bardzo fajnym hostelu, Chilulu Cafe and Hostel, za 1800 jenów za noc, co w sumie nie jest tak sporo porównując do innych japońskich cen. Dostaliśmy również voucher na jedną kawę lub sok w tej kawiarni.
Sam hostel był bardzo czysty. Byłem bardzo mile zaskoczony, ponieważ to był w ogóle pierwszy raz, kiedy byłem w hostelu. Prysznice były bardzo czyste, tak samo łazienki. Nie musicie ze sobą brać ręcznika, ponieważ hostel umożliwia wypożyczenie ręcznika za 100 jenów. Dodatkowo mają tam jeszcze pralkę, kuchnię, suszarkę, suszarkę do włosów i kilka innych udogodnień. Drugiego dnia pojechaliśmy do Kamakury. I w międzyczasie pojawił się jeszcze plan pojechania do Enoshimy. Jest to niedaleko położona miejscowość. W zasadzie jest to wyspa, która jest jednocześnie takim wzgórzem. I jest to fajne miejsce. Ja nie wiedziałem o tym wcześniej. Dopiero jak tam dojechaliśmy, to zobaczyliśmy, że jest to bardzo dobre miejsce do obserwowania góry Fuji. Więc jeżeli jest fajna pogoda, można naprawdę zrobić fajne zdjęcia góry Fuji. Niestety, kiedy ja tam byłem, góra Fuji była dosyć zachmurzona, więc widać było tylko jej kontur. I niestety nie udało mi się zrobić jakichś super zdjęć. Gdy zapada zmierzch, Enoshimę rozświetlają wszelakie iluminacje i światełka. One są wszędobylskie. Nawet latarnia morska jest rozświetlona na wszelkie różne sposoby. Jeśli chodzi o zwiedzanie Kamakury, to byliśmy w sanktuarium Tsurugaoka Hachimangu, które jest zaledwie 10 minut spacerem od stacji Kamakura. Bardzo fajne miejsce, polecam odwiedzić, szczególnie wiosną prawdopodobnie, ponieważ do sanktuarium prowadzi wiśniowa aleja, która ma jakieś, nie wiem, kilometr długości. I zakładam, że kiedy te wszystkie wiśnie kwitną, no po prostu to jest zupełnie inne doświadczenie. Kiedy ja tam byłem, sakury jeszcze nie miały żadnych pączków ani niczego, więc polecam wybrać się wiosną. Będąc w Kamakurze oczywiście musiałem zobaczyć słynnego Kamakura Daibutsu, czyli posąg Buddy w Kamakurze. Znajduje się on jakieś 10 minut od dworca Hase. Daibutsu, czyli Wielki Budda, został wybudowany w XIII wieku za czasów panowania pierwszego siogunatu w Kamakurze i stanowi on skarb narodowy Japonii. Stoi on oczywiście po dziś dzień.
Można wejść tam do środka, do samego Buddy, o czym nie wiedziałem. Dopiero o tym powiedział mi mój kolega. Wielki Budda znajduje się w świątyni Kotoku, do której wstęp kosztuje 200 jenów. Dodatkowo, jeżeli chcecie wejść do samego posągu Buddy, ten wstęp kosztuje 20 jenów, co stanowi marginalny koszt. Fun fact, wychodząc z środka, przestraszyłem jakąś panią, za co bardzo ją przepraszam. Jeżeli chodzi o nudne dane, to Budda waży 121 ton i mierzy sobie 13,5 metra. Jest to pierwszy filmik tego typu, który zrobiłem, dlatego jeżeli macie jakieś sugestie, tudzież zastrzeżenia, oczywiście napiszcie w komentarzach, ponieważ nie mam absolutnie żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o robienie vlogów czy materiałów z podróży. W każdym razie to już chyba wszystko, co mam wam do pokazania w tym filmiku. Dlatego dziękuję bardzo i zapraszam do następnych vlogów. Cześć. Dodatta.
超気持ちよかった。
Yokatta.